Ta konfitura ma tyle głębi w sobie, tyle znaczeń w sobie i dla każdego jest czym innym. Dla kogoś jest tylko płaskim dżemikiem, dla kogoś innego jest historią, dla kogoś innego jest pomocą.
Przyjechała dziewczyna młoda i mówi, miałam straszną depresję i ja popatrzyłam na was, powiedziałam sobie, jak one mogą, to ja też. Ona nie próbowała konfitury, ona miała w nosie te konfitury. Jej chodziło jakby, co dały jej te królowe? Te królowe dały jej odwagę.
Było też nieprawdopodobnie mocne spotkanie, słuchajcie, kiedy przyszła do nas kobieta i mówi, mam chorego syna. Którą konfiturę możecie mi polecić, żeby mu pomogła go uzdrowić?
Takich spotkań miałyśmy całe mnóstwo właśnie, że ta konfitura była, ale de facto ludzie przychodzili do nas.
Ty masz ładniejsze piramidki niż ja.
Oj, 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 my wszystko ten.
Słuchajcie, dzwonił kasztelan i szambelan. Musimy szybko jechać do nas do palazzo, bo przecież mamy dzisiaj cytrynową kolację i trzeba ją przygotować.
No.
Do widzenia, panie Michale,
Dobra.
Do widzenia, do zobaczenia.
dziękuję.
Cześć, na razie.
Do zobaczenia. Szambelan i ten drugi, jak on mu tam?
No, kasztela.
Kasztelan.
To kto?
Nasze
Piesy.
Czyli wasi podopieczni.
pieski.
Ja myślałam, że wy macie jakichś mężczyzn w domu.
No to takie dziwni mężczyźni, co?
Nie, słuchaj, mężczyzn wymietło niestety. Nie wiedzieć czemu.
To szkoda, powiem, żałuję.
Szkoda, też
No pewnie, że
Takie
żałujemy.
szkoda.
królowe bez królów. Czemu ich nie ma?
Bo się cholera zgubili, jeszcze nie znaleźli, no.
No bo się jakoś, wiesz, jakoś byli i się zmyli.
A może za wami nie nadążają?
Krzaki poszli, wiesz, jakieś. No to się niech zbiorą w sobie.
Jest taka formuła. Ja głęboko wierzę, Dorota, że gdzieś ten król mój cudowny jest.
Jest.
I ja go po prostu spotkam.
Ale tajemniczy ogród. Ale czad.
Szambelan i kasztelan wkroczą do akcji. Chodzim.
A ja z nimi się przejdę.
Dobrze, do zobaczenia.
Dobra, na razie, chodź.